Cześć, tu Isia z wylewaneobrazy.pl i dzisiaj będę wylewać z resztek. Mam moje resztki po wylewaniu pióra oraz farby po wylewaniu pawiego pióra. Ważne, pawiego. Do tego mam mój ulubiony ostatnio niebieski, niebiesko-fioletowy, którym również pomalowałam podobrazie, bo jest to kolor przeźroczysty. Zobaczymy, ile będę mieć farby w kubku. Może dodam troszkę magenty. Zobaczymy. Będzie to Dirty Cup, straight pour. Jeśli chodzi o moje podobrazie, one są nie najlepszej jakości, od razu to mówię. Te grube, cienkie są ok, ale te grube, które kupiłam, no nie są proste, delikatnie mówiąc. Więc nie są proste. To pomalowałam zawczasu. Tu mam mój kubek. I po prostu zacznę wylewać. Oprócz tego mam jeszcze jedną rzecz. Mam przygotowany ten sam kolor, tylko że rozcieńczony. To jest mój Flow Extender, żeby mi się wszystko ładnie rozchodziło, jeżeli użyję wszystkie farby. No dobrze. No to lejemy. Tak naprawdę nie wiem, ile farby mi na to będzie potrzebne. Zobaczymy. Raz. A może jeszcze trochę zielonego. Gdzie jest mój zielony? Coś mi się wydaje, że mój zielony troszkę trzeba go będzie przepłukać. Wszystkie moje farby są zmieszane z Floetrolem. Teraz tak. Reszta tego fioletu. Do tego złoto.
Dodam trochę jasnego koloru. Niech się wymiesza. Jeszcze trochę niebieskiego. Mój zielony był chyba za gęsty, ale to nic. Jak widzicie, tutaj jest około 100 ml. Tak mniej więcej wyszło. Tak mniej więcej 100 ml farby. No bo ten kubek ma 100 ml. No dobra, gotowi? No to leję. Wiecie co? Nie, nie wyleję. Zrobię jeden mały myk. Właśnie zauważyłam, że tu mam dziurę. Jak wyleję, to tu mi się zrobi wklęsłe. Co prawda mam zabezpieczone z tyłu. Tak, ale to jest po prostu mała przerwa techniczna. No dobra. Mój tył jest zabezpieczony kawałkiem pudełka po maseczkach, żeby nie było. I wylewam. Ring pour. Pełny kubek, około 100 ml. Jakby coś, to Flow Extender mi pomoże. Trzymajcie kciuki, że się coś z tego fajnego wyjdzie. O, ile złota to jest pod spodem. Trochę wymieszane z zielonym. Trzy kolory były metaliczne, a trzy kolory były nie.
Ok. Opalę to, bo widzę bąbelki powietrza. Nie ma tutaj żadnego silikonu ani nic takiego. Więc nie jest, jeżeli będą komórki, będą one tylko i wyłącznie naturalne. O dziwo nie ma tutaj magenty, ale może się jeszcze pokazać. Na przykład tu się pokazała. Gdzieś jest. Teraz wyleję mój Flow Extender. Mój Flow Extender jest to mój niebieski rozcieńczony, wymieszany z Floetrolem, a potem z dużą ilością wody, żeby mieć o wiele cieńszą konsystencję. Jeżeli go będzie widać, to jest ok, bo jest to kolor, który mam w swoim obrazku. No dobrze. To lecimy. Ciekawe, czy wystarczy mi tych kolorów. Chcę to wszystko ładnie otworzyć, zobaczyć, co się kryje pod spodem. Wiele więcej zielonego niż <laughs> się spodziewałam, że będzie. Bo z jednej strony dolałam trochę, a z drugiej strony mogło być w obrazie trochę już. Też problem polega na tym, że o ile pewnych kolorów mogę dorobić, nie, w sumie wszystkie mogę dorobić.
Dobrze, tutaj. Hop. Tu jest, jeszcze tu bym troszeczkę poszła, albo tutaj może bym zalała po prostu flow extenderem. Decyzje, decyzje, decyzje. Niebieski. Wiecie co? Podoba mi się ten niebieski róg tutaj. Dodaję tutaj troszeczkę farby, dlatego że widać pod obrazie, którego nie chcę, żeby było widać. Tutaj są z boku fragmenty, które też będę musiała zamalować, żeby nie było widać. No a słuchajcie, to jest bardzo, bardzo piękne. Strasznie mi się to podoba. Opalę. Część złota na pewno zostanie, część złota powinna zniknąć. Bo już tutaj widzę, że tu się robi taka mgiełka. Tu mam kawałek czegoś. I ja ten kawałek czegoś zaraz usunę, bo to mi zaschnie w sposób niekontrolowany. No dobra, no to chyba tego byłoby na tyle. Do zobaczenia, jak to wszystko wyschnie.
Wysechł. I muszę powiedzieć, że przerósł moje oczekiwania, bo jest po prostu przepiękny. Co prawda jest na nim mniej magenty niż się spodziewałam, ale za to świeci się przecudnie. Widać różnice w kolorach, po prostu wybijają jedne między drugimi. No i to złoto. I no po prostu jest taki zwiewny. Strasznie mi się podoba ten mój błękit paryski mojej produkcji. Jest kolorem, w którym się zakochałam i będę go używać, będę go robić dalej sama. No dobra, jeżeli podobał się Wam ten odcinek, dajcie kciuka w górę i subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Do zobaczenia w następnym odcinku.